Cześć wszystkim. Jest to przekaźnik bezpieczeństwa, który może być użyty z, i tutaj macie przykład, z przyciskiem bezpieczeństwa, bramka bezpieczeństwa i kurtyny świetlne. Jest to urządzenie wąskie, co jest na plus, bo jest miejsce dla innych komponentów. Tutaj przedstawiłem wszystkie tryby, jakie ten przekaźnik ma. Oczywiście będziemy je testować w praktyce. W ten sposób ma zdejmowane styki i tak można wyciągnąć wszystkie cztery styki i każdy styk jest ponumerowany, aby zgadzało się to z dokumentacją. Wkłada się je prosto, tak jak pokazane na filmiku. I tutaj mamy miejsce, gdzie możemy dać złączkę, taką jak tutaj na przykład, aby połączyć ze sobą inne komponenty. W naszym przypadku jest to S7, czyli rozszerzenie styków. Tutaj widzicie wewnętrzny schemat tego urządzenia. I nasz pierwszy schemat, jaki sobie podłączymy, jest to tryb manualny i w tym połączeniu musimy dać pokrętło w prawą stronę, ponieważ jest tryb wykrywanie zwarć między stykami i jeśli dalibyśmy w tym połączeniu, uwaga mówię, w lewą stronę, też na A, to znaczy manual, to by nam nie poszło, zaraz zobaczycie, o co chodzi. Jeszcze tak szybko wyjaśnię, po lewo macie odnośnik do tych lampek na urządzeniu, co oznaczają, ponieważ zapomniałem domknąć tej klapki i wyjścia bezpieczne załączają się, gdy lampka się zapali. Wykrywanie zbocza narastającego i wykrywanie zbocza opadającego. I macie tutaj różnicę w działaniu, jak to wygląda.
Tryb testu, czyli urządzenie sprawdza, czy na przykład bramka bezpieczeństwa jest zamknięta i ponownie otwarta. Jak widzicie, po kliknięciu start wyjścia nadal są otwarte i dopiero po przyciśnięciu E-stop możemy załączyć te wyjścia. I zobaczcie, co się stanie, jeśli przełącznik będzie w pozycji neutralnej, pionowej. Będzie po prostu wywalał błąd. Jak widzicie, można klikać i tak się nic nie pojawi. W tym połączeniu korzystaliśmy z prawej strony, czyli z trybu wykrywania zwarć między stykami. A teraz pokażę Wam, co się stanie, jeśli przełączymy ten przełącznik w tym połączeniu na lewą stronę. Jak widzicie, nic się nie dzieje. I teraz, aby przejść na lewą stronę, czyli bez wykrywania zwarć, musimy się pozbyć tego styku S21 i zobaczcie na te połączenia. I teraz przy tym połączeniu, jakbyśmy chcieli przejść na wykrywanie zwarć między stykami, byłaby sytuacja analogiczna co do wcześniejszej, czyli nic by nam nie zadziałało, ale nie chciałem tego pokazywać, aby nie tracić waszego czasu. Przerabiamy sobie układ, uwaga. Teraz mamy reset automatyczny. Wiecie, o co chodzi, nie będę zanudzał, tylko będę pokazywał te tryby po kolei. Nie ma w naszym przypadku przycisku teraz, więc nie ma wykrywania zbocza.
Zmieniamy sobie układ, ale to tak bardziej dla ciekawskich. Chciałbym tutaj zademonstrować, co by było, gdyby któryś z styków nie zadziałał. Musimy nacisnąć dwa przyciski, aby móc zresetować tak jakby ten błąd, czyli załączyć wyjścia bezpieczne. Przerabiamy układ. I na koniec taka ciekawostka, że jeśli zmniejszymy napięcie do 17 czy tam 18, nasze urządzenie będzie wskazywało błąd, nie będzie się dało nic zrobić, póki nie zresetujemy napięcia. I to było na tyle. Jeśli dotrwałeś do końca, to czapki z głów. Dzięki za oglądanie, do następnego. Cześć!